Zgadnijcie, co jest w kalendarzu, który trzyma Dorota w tej chwili w dłoniach i jaki to ma związek z Alą. Jeśli nie wiecie, no to za chwilę wam opowiemy, bo jest z nami autor pomysłu na ten kalendarz, czyli Przemek Kossakowski, którego dawno nie widzieliśmy, gdzieś tam zniknął z radaru, a wcale nie był bezczynny. Dzień dobry, Przemku.
Dzień dobry, Marcinie. Mogę coś powiedzieć od razu na wstępie.
Oczywiście.
Chciałbym pozdrowić bardzo serdecznie Jagodę i Sylwię ze studia Poza Kadrem, bo to jest ich inicjatywa.
No ale ty dajesz temu twarz, firmujesz to, więc dobrze, że wspomniałeś o tym, bo dziewczyny oczywiście bez was
Ja daję temu twarz z największą przyjemnością oczywiście.
A ja pokazuję następne miesiące, Marcinek.
ten kalendarz by nie powstał. Dobrze, ja tylko skończę myśl jeszcze i zaproszę do spotkania z tymi dwoma dżentelmenami. Jakub Moszyński, czyli uczestnik programu Projekt Cupid, i Michał Milka, uczestnik pierwszej edycji programu Down the Road. Znacie tych dżentelmenów dokładnie z tych programów.
Witamy.
Witamy ich dzisiaj w Dzień Dobry TVN.
Dzień dobry.
A ja znalazłam jeszcze zdjęcie Pauliny i naszej bohaterki z tego samego kalendarza wrzesień.
Witamy.
Przemek, powiedzieliśmy już, kto za tym stoi, teraz o co chodzi? Czemu to ma służyć?
O, dziękuję za to pytanie. Z wielką przyjemnością odpowiem.
Panie redaktorze.
Tak jest. <laughs> Jest to inicjatywa, która ma wesprzeć działania Fundacji Ja Też. To jest fundacja, która jest nam wszystkim, całej trójce tutaj bardzo bliska. Ja z nimi współpracuję odkąd pamiętam niemalże, czyli od prawie 5 lat. Jest cały zysk, powtarzam, ze sprzedaży tego kalendarza zostanie przekazany na cele statutowe ze szczególnym akcentem i ze szczególnym uwzględnieniem w tej chwili tego, co jest najbardziej potrzebne, czyli materiałów szkolnych dla dzieci z zespołem Downa. My to wspieramy, gdyż jesteśmy blisko tradycyjnie tej fundacji i no i tak, sklep, w którym można to kupić, jest sklepem prowadzonym przez fundację, więc nie ma żadnego procenta, który przejmuje jakiś pośrednik, więc to jest absolutnie, mamy pewność, że kupując ten kalendarz dajemy pieniądze, które w całości zostaną spożytkowane na dobry cel.
Który z panów powiedział, że ten kalendarz będzie zmieniał świat?
Razem.
Razem. Dlaczego?
Tak, razem.
Dlaczego to ma zmienić świat?
Ma zmienić, aby, tak to powiedzieć, to dzięki miłości i wsparciu ludzi każdej dobrej woli.
Czym się panowie zajmujecie po wyjściu z programów telewizyjnych, które uczyniły was sławnymi i kochanymi w całej Polsce? Jak wygląda dzisiaj poza telewizją wasze życie? Jakub.
Moim zdaniem bardzo dobrze się czujemy, że ja mogłem występować w tym moim projekcie, który się już zakończył, ale przez to się nauczyłem bardziej być otwarty do innych i przez mój projekt Cupid, prowadzony przez Przemka właśnie i właśnie Królik Satan, jeżeli mogę o tym wspomnieć, poznałem moją dziewczynę z tego programu i już 3 lata jesteśmy razem.
Mhm.
Razem.
A podobno teraz planujesz jakąś wyprawę do Norwegii, to prawda?
Tak, to prawda, ale szlakiem wikingów.
<laughs>
Dobrze.
No, nie inaczej. Pani Doroto, może panią coś interesuje?
A w twoim wypadku?
Moim jest tak, że dzięki temu musimy się rozwijać i do przodu iść. Dzięki temu mamy parę ciekawych rzeczy. Dzięki temu dostałem pracę właśnie w urzędzie miejskim.
Bo Michał, jesteś urzędnikiem, prawda?
Jest urzędnikiem, tak, i służy innym pomocą
A na etacie.
Tak.
w urzędzie.
Tak.
Jeśli ktoś szuka miejsca albo urzędnika, który może pomóc, no to ten człowiek jest prawą ręką w tej
No tak, dzięki
Wydaje się
sytuacji.
temu większość z nas może się rozwijać iść do przodu i dzieci, tak jak my młodsi, możemy więcej zrobić lepiej.
kompetentny. Mhm.
Dzięki temu możemy jeszcze, dzięki Przemkowi, Fundacji Ja Też i nam, my się trzymamy się razem, my przy tym kalendarzu potrzeba osoby młodsze zespołem.
Mhm.
I dzięki temu możemy grać w teatrze, bo ja z Kubą gram w teatrze razem, w teatrze szekspirowskim, dzięki tej fundacji i Przemkowi, i Przemkowi kochanemu.
No właśnie, spowiadaj się, co się z tobą działo.
No to teraz Przemkowi oddajmy głos. Zniknąłeś z radarów,
Michał jest mistrzem we wpędzaniu mnie w zakłopotanie.
nie ma cię w mediach społecznościowych, w sensie jesteś, ale nic nie wrzucasz.
Ale za to magisterkę obroniłeś.
Tak, no jakby ostatnie moje 2 lata życia to jest czas, w którym poświęciłem się zupełnie tworzeniu przyjaznego miejsca dla osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi, gdzie tworzymy różnego rodzaju działania arteterapeutyczne, czyli terapie oparte o ekspresję artystyczną, czyli sztukę. No to jest rzecz, która absolutnie mnie no, zdeterminowała moje życie i temu poświęcam cały swój czas i energię, w związku z tym rzeczywiście może na social mediach jest mnie zdecydowanie mniej, ale dużo bardzo pracy jest, przy czym czyni mnie to też szczęśliwym człowiekiem, żeby nie było, więc że narzekam. Jest dobrze.
A czy sam, tak jak widzimy na załączonych obrazkach, bierzesz narzędzia w rękę i ogarniasz rzeczywistość nie tylko jako organizator, ale też jako robotnik budowlany?
Również działam fizycznie, również działam z kielnią, no, natomiast to jeżeli chodzi o remont, bo te zdjęcia, które zostały w tej chwili pokazane, to jest zdjęcia z remontu domu wytchnieniowego dla rodziców osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi i tutaj jest zaangażowana naprawdę bardzo konkretna, bardzo mocna grupa właściwie z całej Polski, bo są ludzie z Nowego Sącza, pozdrawiam Fundację Renowo, są ludzie ze Śląska, są firmy ze Śląska, jest bardzo mocna ekipa z Lubelszczyzny, no i działamy.
Domu wytchnienia. Dobrze.
Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych 2-3 miesięcy ten projekt, który realizujemy no już prawie rok, będzie zakończony i pierwsi rodzice będą mogli tam przyjechać i odpocząć.
Odpocząć od nieustannej opieki, chwilę znaleźć dla siebie, tak?
Od nieustannej opieki, tak. Tak, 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 tak.
Takie miejsce. W kwietniu mówisz, że jest szansa?
O rany, mam nadzieję. Nie chciałbym zapeszyć, ale myślę, że kwiecień, no to już jest taki konkretny termin. Tak, myślę, że tak.
Znalazłeś swój cel w życiu?
Tak, myślę, że tak. Nie, przepraszam, nie myślę, wiem.
Cieszymy się bardzo, że wiesz, dokąd zmierzasz i po co tam idziesz. Trzymamy kciuki za to, żeby ten projekt jako kolejny wypalił. Panowie, za wasze sukcesy też trzymamy kciuki.
No, dziękujemy.
Najmocniej jak potrafimy.
To dużo jest.
Bardzo dziękujemy.
Tak, i to jest nie wszystko. Chciałbym pozdrowić Kubę Promę z całą rodziną, którzy stworzyli ten kalendarz wspólnie z Maxą Burczak, Agatę Prut i cały teatr razem i nasz przyjazny dom, który są z nami, bo tam mieszkam teraz.
My chcemy zachęcić Państwa do kupowania tego kalendarza. Rok się rozpoczął, idealny czas, żeby nowy kalendarz powiesić na ścianie. Ten, jak mówią nasi goście, może zmienić świat. Polecamy. Tu nasza koleżanka Paulina ze swoją partnerką na tym zdjęciu.
A teraz oddamy antenę Bartkowi Jędrzejakowi. Zobaczymy, co słychać w pogodzie, bo wreszcie coś się zaczęło zmieniać. Po dżdżystym grudniu może przyjść mroźny styczeń.